Witajcie w drugiej części szydełkowej serwetki z tulipanami. W pierwszej części wykonaliśmy ją do rzędu 10. Dziś zaczynamy od rzędu 11. Właśnie po rzędzie 10 ona się tak prezentuje. Rozpoczynamy rząd 11 od wykonania 3 oczek łańcuszka. Następnie na kolejnym słupku wykonujemy słupek pojedynczy. Kolejno jedno oczko łańcuszka, jeszcze jeden słupek pojedynczy w tym samym słupku i słupek pojedynczy w kolejnym słupku. Następnie 4 oczka łańcuszka. Po wykonaniu 4 oczek łańcuszka wykonuję 6 słupków pojedynczych na słupkach z poprzedniego rzędu, czyli słupek jeden nad jednym słupkiem. Jedno oczko łańcuszka, kolejne 6 słupków pojedynczych nad 6 słupkami pojedynczymi z poprzedniego rzędu. 4 oczka łańcuszka, słupek nad pierwszym słupkiem z poprzedniego rzędu, słupek nad drugim słupkiem, jedno oczko łańcuszka, słupek nad tym samym słupkiem i słupek nad trzecim słupkiem. I powtarzamy ten motyw jeszcze 7 razy, bo łącznie, przypominam, mamy 8 takich samych fragmentów. Czyli znów po wykonaniu tych 4 słupków nad 3 słupkami z poprzedniego rzędu wykonuję 4 oczka łańcuszka, następnie 6 słupków pojedynczych nad słupkami z poprzedniego rzędu. Po wykonaniu 6 słupków pojedynczych wykonuję jedno oczko łańcuszka, następnie znów 6 słupków pojedynczych, 4 oczka łańcuszka i 4 słupki na 3 słupkach z poprzedniego rzędu.
Rząd 11 mam już zakończony. Po wykonaniu czterech ostatnich oczek łańcuszka połączyłam oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Rozpoczynamy rząd 12 od wykonania trzech oczek łańcuszka. Następnie w kolejnym słupku wykonujemy słupek pojedynczy, dwa oczka łańcuszka, słupek pojedynczy w następnym słupku z poprzedniego rzędu i słupek pojedynczy w kolejnym słupku z poprzedniego rzędu. Następnie 4 oczka łańcuszka i zaczynając od słupka z naszego poprzedniego rzędu wykonujemy na pierwszym słupku słupek, na drugim słupku słupek, na trzecim słupku słupek, na czwartym słupku słupek, na piątym słupku wykonujemy słupek, ale nie przerabiamy go do końca, ponieważ na szóstym słupku również wykonujemy słupek i te dwa łączymy razem. Czyli mamy na naszym tulipanie raz, dwa, trzy, cztery słupki pojedyncze na słupkach z poprzedniego rzędu, a dwa ostatnie słupki łączą nam się górą. Następnie wykonujemy łuk z trzech oczek łańcuszka. Przechodzimy do kolejnej grupy sześciu słupków. Dwa pierwsze słupki łączymy górą, a kolejne cztery przerabiamy, wykonując słupek na słupku. 4 oczka łańcuszka, dwa słupki nad dwoma słupkami z poprzedniego rzędu, dwa oczka na łuku i dwa słupki nad słupkami z poprzedniego rzędu. I jeden fragment mam już przerobiony, zaczynamy drugi. 4 oczka łańcuszka, 4 słupki pojedyncze nad słupkami z poprzedniego rzędu, piąty i szósty słupek łączymy górą, 3 oczka łańcuszka i kolejna grupa, pierwszy i drugi słupek łączymy górą, a następnie 4 słupki pojedyncze nad słupkami pojedynczymi z poprzedniego rzędu.
4 oczka łańcuszka i znów dwa słupki nad słupkami z poprzedniego rzędu, dwa oczka łańcuszka i dwa słupki nad słupkami. I powtarzamy ten motyw aż do końca naszego rzędu. Rozpoczynamy rząd 13. Znów wykonujemy na początek 3 oczka łańcuszka i w drugim słupku słupek pojedynczy, następnie 3 oczka łańcuszka i w kolejnych dwóch słupkach pojedynczych dwa słupki pojedyncze. Czyli mamy dwa słupki, 3 oczka łańcuszka, dwa słupki. Następnie wykonujemy 4 oczka łańcuszka. W pierwszym słupku wykonuję dwa słupki pojedyncze łączone dołem, czyli na pierwszym słupku mamy dwa słupki, na drugim słupku jeden słupek, na trzecim słupku jeden słupek, natomiast czwarty i piąty słupek łączę górą. Czyli przerabiam czwarty nie do końca, piąty nie do końca, trzy pętelki na szydełku, które dopiero wtedy łączę razem. Na łuku wykonuję 4 oczka łańcuszka, następnie półsłupek na łuku, 4 oczka łańcuszka i przechodzę do kolejnej grupy słupków, gdzie pierwszy słupek pojedynczy jest nieprzerabiany do końca, ponieważ łączymy go z drugim. W trzecim wykonuję słupek pojedynczy, w czwartym słupek pojedynczy, a w piątym dwa słupki pojedyncze, które są łączone dołem, czyli osadzone w tym samym słupku. Już widać, powstaje nam ładny kształt tulipana, już niedużo rzędów nam zostało do zakończenia go. Przechodzę teraz do naszego tego łączącego fragmentu czterema oczkami łańcuszka i tutaj wykonuję dwa słupki pojedyncze nad dwoma słupkami pojedynczymi z poprzedniego rzędu, następnie 3 oczka łańcuszka i kolejne dwa słupki pojedyncze nad dwoma słupkami pojedynczymi z poprzedniego rzędu. Pierwszy fragment mam już wykonany, zaczynam drugi, który wykonuję identycznie, czyli 4 oczka łańcuszka, na pierwszym słupku dwa słupki pojedyncze, Na drugim słupku słupek, 1, na trzecim słupku jeden słupek, czwarty i piąty słupek łączę górą. Następnie 4 oczka łańcuszka, półsłupek na łuku, 4 oczka łańcuszka, pierwszy i drugi słupek łączę górą, na trzecim wykonuję słupek, na czwartym wykonuję słupek, na piątym wykonuję dwa słupki pojedyncze, 4 oczka łańcuszka i znów fragment z dwoma słupkami, trzema oczkami łańcuszka i dwoma słupkami. Rząd 14. Zaczynamy od 3 oczek łańcuszka. Następnie w drugim słupku wykonujemy słupek, 3 oczka łańcuszka na łuku, w kolejnym słupku słupek i w następnym słupku słupek. 4 oczka łańcuszka. W pierwszym słupku dwa słupki pojedyncze, w drugim słupku jeden słupek pojedynczy, natomiast trzeci, czwarty i piąty słupek łączymy górą, więc robię pierwszy, nie przerabiam do końca, drugi nie przerabiam do końca, trzeci nie przerabiam do końca i dopiero 4 pętelki na szydełku łączę razem w jeden słupek. 4 oczka łańcuszka, półsłupek na pierwszym łuku, 5 oczek łańcuszka, półsłupek na drugim łuku, 4 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze łączone górą, na kolejnym słupku słupek pojedynczy i na kolejnym słupku 2 słupki pojedyncze. 4 oczka łańcuszka, 2 słupki pojedyncze na słupkach pojedynczych z poprzedniego rzędu, 3 oczka łańcuszka, 2 słupki pojedyncze na słupkach z poprzedniego rzędu, 4 oczka łańcuszka i kolejny fragment tak samo przerabiamy, czyli na pierwszym słupku 2 słupki pojedyncze, na drugim słupku jeden słupek pojedynczy, następnie 3 słupki pojedyncze łączone górą, 4 oczka łańcuszka, półsłupek na pierwszym łuku, 5 oczek łańcuszka, półsłupek na drugim łuku, 4 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze łączone górą, słupek pojedynczy jeden nad słupkiem z poprzedniego rzędu i 2 słupki pojedyncze na kolejnym słupku. 4 oczka łańcuszka i ten fragment znów łączący, czyli 2 słupki, 3 oczka łańcuszka, 2 słupki. I tak powtarzamy każdy fragment identycznie aż do zakończenia rzędu. Rząd 14 mam już zakończony. Tak prezentuje się nasza serwetka. Tak jak mówiłam, troszkę się ona nam zwija, ale później ładnie się rozciągnie. Rozpoczynamy rząd 15 od wykonania 3 oczek łańcuszka. Następnie na słupku wykonujemy słupek. Na kolejnym słupku oczywiście 3 oczka łańcuszka. Kolejne 2 słupki na kolejnych dwóch słupkach z poprzedniego rzędu, czyli ten fragment nam się nie zmienia, jest wykonywany identycznie jak w rzędzie poprzednim. Następnie przechodzimy 4 oczkami łańcuszka naszego tulipana i tutaj rozpoczynamy od wykonania dwóch słupków pojedynczych łączonych dołem, czyli w pierwszym słupku wykonujemy 2 słupki, a następnie wykonujemy 3 słupki łączone górą.
Więc na pierwszym słupku mamy dwa słupki pojedyncze, a na drugim, trzecim i czwartym mamy trzy słupki łączone górą. Następnie 4 oczka łańcuszka, półsłupek na pierwszym łuku i przechodzimy od razu na nasz drugi łuk, na którym wykonujemy 7 słupków pojedynczych. Na kolejnym łuku półsłupek, 4 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze łączone górą i 2 słupki pojedyncze łączone dołem. Następnie 4 oczka łańcuszka, ten nasz motyw łączący, czyli dwa słupki, 3 oczka łańcuszka, dwa słupki. I tym oto sposobem mamy wykonany już jeden fragment. Przechodzimy do drugiego, czyli znów powielamy to, co przed chwilą robiliśmy. 4 oczka łańcuszka, dwa słupki pojedyncze łączone dołem na pierwszym słupku, następnie 3 słupki pojedyncze łączone górą, 4 oczka łańcuszka, półsłupek na pierwszym łuku, na drugim łuku 7 słupków pojedynczych, na kolejnym łuku półsłupek, 4 oczka łańcuszka, 3 słupki pojedyncze łączone górą i na ostatnim słupku na tulipanie 2 słupki pojedyncze łączone dołem.
4 oczka łańcuszka i przechodzimy do dwóch słupków, trzech oczek łańcuszka i dwóch słupków. Powielamy nasz ten fragment na kolejnych fragmentach, czyli tak jak wcześniej mówiłam, przypominam, żeby było ich wszystkich 8. Ok, na dziś to tyle. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie znać i dzięki za oglądanie.